Poprzedni tydzień był bardzo obfity w świecie wrestlingu. Mieliśmy mnóstwo tygodniówek, tak jak zresztą co tydzień, ale mieliśmy też Extreme Rules. W niektórych przypadkach nie były to zwykłe tygodniówki, ponieważ w świecie A E W były to tygodniówki Grand Slam, prosto z Nowego Jorku, z Arthur Ashe Stadium, który jest największą tenisową areną na świecie. I trzeba przyznać, były to wrestlingowo, były to bardzo dobre dwa odcinki Dynamite i Rampage. Niestety, ja się na nich zawiodłem. Cześć, z tej strony Paweł Kargi-Kargul, a to jest podcast Ani Słowa o Wrestlingu, w którym rozmawiamy o wrestlingu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o A E W, a mianowicie o rzeczach, które mnie troszeczkę zawiodły. Są to oczywiście moje prywatne przemyślenia. Nie musicie się z nimi zgadzać, ale chętnie z wami podyskutuję na ten temat. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, ażeby było miło mi nagrywać takie materiały. Okej. <clears throat> Poprzednie dwa odcinki Dynamite i Rampage były bardzo, bardzo mocno promowane w świecie wrestlingu. Nie dość, że um, na owych tygodniówkach dostaliśmy, wytoczone zostały największe działa <clears throat> w świecie A E W, czyli najwięksi wrestlerzy, największe gwiazdy A E W zawalczyły na owych tygodniówkach. To jeszcze ta tygodniówka odbyła się w Nowym Jorku na, jak wspominałem, na Arthur, Arthur Ashe Stadium. Było bardzo dużo fanów, rekordowa publiczność. Wrestlingowo, jak mówiłem, wyglądało to nieźle. Te tygodniówki oglądały się bardzo zgrabnie, bardzo szybko, nawet może i za szybko. Ale z punktu, że tak powiem, biznesowo-słupkowego, no nie wyszło to zbyt dobrze. O ile Rampage przekroczył milion mm, widzów, nawet chyba tam około milion trzysta, to Rampage, piątkowy program, który był puszczany w polskiej, polskiego czasu o czwartej rano, zaliczył bodajże sześćset sześćdziesiąt tysięcy widzów i to jest spore rozczarowanie. Czym ono jest spowodowane? Nie wiem. Mogę się tylko domyślać. Może fani wrestlingu nie chcą oglądać czterech godzin z rzędu programów wrestlingowych, bo wiecie, najpierw mieliśmy SmackDown, które było całkiem spoko.
E, a potem mieliśmy właśnie Rampage. I o ile jeszcze ta pierwsza godzina Rampage była, miała tam dobre wyświetlenia, dobre wyniki, to o tyle druga godzina już spadała w dół. W pierwszej godzinie mieliśmy walkę C M Punka, mieliśmy walkę Adama Cole'a, Jurassic Express, Christiana i The Click, The Super Click, tak to się chyba nazywa, Young Bucksi. Myślę, że to jest główny powód, dla którego ta tygodniówka zbiera marne wyświetlenia, niestety. Jednak SmackDown jest mocnym graczem piątkowym. Telewizja Fox bardzo negocjowała to, żeby mieć gorące i mocne nazwiska na swojej tygodniówce. I co jest niestety też smutne, nawet najsłabsze programy Raw, które są trzygodzinne, mają lepsze wyświetlenia, lepsze słupki oglądalności niż Dynamite. Niestety mm, wydaje mi się, że to może być w przyszłości jakiś tam problem, choć cały czas te wyświetlenia Dynamite idą w górę w porównaniu od początku. Jest teraz coraz lepiej, jest coraz, jest milion. Ale wiecie, ktoś z obozu A E W krzyknął kiedyś, że za niedługo pobiją Raw. Nie sądzę, ponieważ ym, wydaje mi się, że okres tych gorszych tygodniówek Monday Night Raw mamy za sobą. Ostatnie tygodnie wyglądają na całkiem solidne programy. Nie jest to jeszcze jakiś dobry, dobry poziom, ale wygląda to coraz lepiej. Jesteśmy przed draftem, więc zmienią się nam za niedługo mm, zawodnicy. Może jakoś Raw zostanie, ym, będzie miał teraz lepszych zawodników, lepiej się to będzie oglądać. Natomiast, no, wiecie, A E W wytoczyło wszystkie najlepsze działa na tych dwóch tygodniówkach i to mogłoby być, to mogło być um, spore widowisko, spore dobre wyświetlenie, niestety tak się nie stało. Um, ktoś pewnie zaraz powie, a A E W to jest też dobry wrestling. Jasne, to jest dobry wrestling, ale pamiętajcie jedną rzecz. Dla nas to jest fajne, bo oglądamy dużo, dużo różnorodnego wrestlingu. Ale to jest też biznes, to jest przede wszystkim biznes i Tony Khan wie o tym, że to jest biznes. On się ładnie uśmiecha, zbija piątki. To jest tak samo jak ten Nasser El Khelaifi zbijał piątki z Messim, z Neymarem, z, Dima, z Mbappé, to jest prezes P S G.
Nomenklatura piłkarska, ale pewnie tam już też zaczyna się denerwować, że nie może, tam po paru latach nie może zdobyć Ligi Mistrzów. Jasne, zdobywa Mistrzostwa Francji, ale jednak to nie jest to samo co Liga Mistrzów. I wiecie, minął rok, jest spoko, jest progres. Ale jeżeli nie będzie widać jakiejś tam mm, nawiązania walki do W W E, na pewno Tony Khan ma gdzieś z tyłu głowy, żeby e, nawiązać rywalizację z Vince'em McMahonem, to yy, myślę, może to są za daleko idące wnioski, ale myślę, że mógłby pokusić się o pozbycie się federacji A E W. Hmm. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze takie małe, moje małe zdanie na temat mm, największej gwiazdy, jakby się wydawało, A E W, e, która powróciła po siedmiu latach, C M Punk. No ja powiem wam szczerze, że troszeczkę jestem zawiedziony tą postacią, tą osobą, ponieważ e, wiecie, siedem lat temu kariera Phila Brooksa się zakończyła w W W E, która nie była zła. Ona nie była zła, ona była dobra. To, że w momencie swojego prime'u pojawił się na chwilę, zwróćcie uwagę, że pojawił się na chwilę The Rock i odebrał pas, no wiecie, tak musiało być. Ale gdyby te dwa trzy miesiące przetrzymał C M Punk, był w dobrym wieku wrestlerskim, miał chyba trzydzieści pięć lat wtedy, w dwa tysiące jedenastym miał trzydzieści pięć lat, dziesięć lat, teraz ma siedemdziesiąty ósmy, no ma czterdzieści trzy, miał nawet chyba około trzydzieści, no trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć lat, nieważne. Mógł jeszcze trochę tą karierę w W W E pociągnąć. Kto wie, czy nie dostałby jakiegoś main eventu WrestleMania. Patrząc na to, że później Daniel Bryan dostał um, main event, to są duże prawdopodobieństwo, że C M Punk e, mógł dostać main event WrestleMania i mógł naprawdę jeszcze troszeczkę powalczyć w W W E. Ale wracając do A E W, jeśli chodzi o poziom ringowy, jest spoko. Jest spoko, natomiast wydaje mi się, że mm, przez te siedem lat narosły, narósł taki mit C M Punka, w którym wszyscy myśleli, że kiedy się pojawi w wrestlingu, to będzie tym takim gościem, który nie będzie przebierał ze słowami, nie będzie gryzł się w język, tylko będzie mówił, co mu na sercu leży.
Niby coś tam powiedział, uśmiechnął się do publiczności, ale to nie jest jeszcze to, co ja bym chciał zobaczyć. Jest już chwilę w tej, w tej federacji. Na razie jest to, bym powiedział, takie na trzy plus, cztery minus w skali sześć. Gdzie yy, powiedzmy ten pipe bomb z Monday Night Raw yy, przed Money in the Bank, te dwa czy tam trzy tygodnie przed Money in the Bank, to było takie yy, taka soczysta piąteczka z plusem, czy nawet szósteczka. E, ja mam nadzieję, że C M Punk się jeszcze rozkręci w A E W. Na tyle się rozkręci, że usłyszymy od niego jakiegoś właśnie jakieś pipe bomby, soczyste pipe bomby. A powiem wam szczerze, że um, największym wygranym tego rocznego tej wizyty A E W w świecie wrestlingu jest moim zdaniem Cody Rhodes. Cody Rhodes, który w pierwszej połowie, że tak powiem, roku A E W bukował się całkiem dobrze. Tam dwa razy zdobył T N T Championship, wygrywał walki, wygłaszał dobre speeche, potem na chwilę się zniknął, ale właśnie e, wykorzystał ten moment, że stał się dość znaczącą postacią w telewizji T N T. Tam prowadził jakiś, był w jury jakiegoś talent show, chyba z Shaquillem O'Nealem. No a teraz dostał jeszcze swój program ze swoją żoną, coś na wzór Miz i Maryse, więc no Cody się rozwinął biznesowo i, i, i wrestlingowo na pewno też i, i na pewno zgarnia z tego profity z odejścia z W W E, bo pewnie nie dostałby takich szans jak w naszej tej właśnie federacji All Elite Wrestling i w telewizji T N T. Więc to tyle mojego podcastu na dzień dzisiejszy. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Obawiam się, że W W E Raw może teraz troszeczkę odjechać do góry. Ostatni Raw miało milion siedemset widzów. SmackDown oscyluje w, po, w granicach dwóch milionów, ponad dwóch milionów, więc to jest spoko. Zobaczymy, jak to będzie z tym A E W, bo nie wiem, kogo by musieli jeszcze sprowadzić, żeby te rankingi, rankingi po-, podnieść do góry. Więc e, dziękuję za uwagę. Ja jestem Kargy. To był podcast Ani Słowa o Wrestlingu, w którym rozmawiam o wrestlingu i widzimy się, słyszymy się już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć.